Inteligencja u małego dziecka jest wrodzona. Doktor Montessori wielokrotnie mówiła, że nie jest ona rzadkością. Nasze dzieci małe są inteligentne. Musimy tylko to zobaczyć. Rola nauczyciela czy dorosłego to nic innego jak obserwacja dziecka. Musimy się skupić na tym, żeby odkryć jego naturę, to znaczy czym dziecko się interesuje i odpowiedzieć na te zainteresowania. Jeżeli w ten sposób będziemy podchodzić do edukacji, będziemy dziecku pomagać w rozwijaniu się naturalnie, zgodnie z jego naturą. Pomówmy teraz o rozwoju języka u małego dziecka. Małe dziecko rozwija się poprzez zmysły, tak jak my wszyscy. Każda informacja, która wpływa do umysłu dziecka, wpływa przez zmysły. Dlatego pedagogika montessoriańska zwraca tak ogromną wagę do rozwoju zmysłów u małych dzieci. Jednym ze zmysłów jest zmysł słuchu. Dziecko słyszy język. Nigdy nie spłaszczajmy naszego języka ojczystego. Mówmy pełnymi zdaniami do, dziec- do dzieci, bez zmiękczania i takiej typowej nieraz mowy, jaką zmieniamy specjalnie po to, żeby mówić do, do dzieci. Dzieci nauczą się wszystkich słów, które będziemy do nich wypowiadać. Nie trzeba tego upraszczać. Czy pamiętamy dzieci, które bardzo lubią uczyć się nazw dinozaurów? Dlaczego? Dlatego, że są to długie wyrazy, które są trudne. Dzieci bardzo lubią te długie, trudne wyrazy. Zwracajmy uwagę, jaką literaturę czytamy dzieciom. Powinna być to literatura z bogatym słownictwem. Nie szkodzi, że dzieci wszystkich słów nie zrozumieją. Chodzi o to, żeby jak najbardziej oswajały się z bogatym słownictwem, które oferuje język polski. Dziecko w wieku od zera do trzech potrafi nauczyć się języka ojczystego bez wysiłku, samodzielnie, bez chodzenia do szkoły, bez formalnych lekcji, bez podręczników szkolnych, bez zdawania stopni i tak dalej, i tak dalej. Uczy się samodzielnie. Samo. Ktoś kiedyś obliczył, że dziecko od zera do trzech uczy się tyle informacji, ile zajęłoby osobie dorosłej siedemdziesiąt siedem lat, czyli bardzo długo. A mimo wszystko ten okres w rozwoju dziecka jest niedoceniany. Tak, my zwracamy bardzo dużą uwagę na to, co się później dzieje w szkole, a nie na okres dzieciństwa. Wróćmy do rozwoju języka. Proponujemy taki język, jaki on naprawdę jest. Zwróćmy uwagę, żebyśmy nawet wzbogacali ten język. Kiedy ja mam powiedzieć do dziecka, Jasiu, podaj kubełek, ja mogę powiedzieć, Jasiu, podaj mi cynowy kubełek.
Widzimy? Od razu dziecko uczy się przymiotnika razem z rzeczownikiem. Skoro dziecko rozwija się przez zmysły, Montessori doszła do wniosku, że najlepiej w ten sposób jest je uczyć języka graficznego. Język graficzny jest to nic innego jak zapis tego, co dziecko słyszy, czyli litery. Proponujemy, Montessori proponuje i zawsze proponowała uczenia języka fonetycznie, to znaczy na podstawie tego, co dziecko słyszy. Nie będziemy tutaj uczyć nazw liter, czyli A, B, C, D, a wręcz przeciwnie, będziemy uczyć dźwięków, które te litery wydają, czyli A, B, K, D. Kiedy ja znam dźwięki liter, jako małe dziecko, bardzo szybko jestem w stanie te dźwięki połączyć. Kiedy znam K, O, T. Nauczycielka, która wie, jak to zrobić, przeczyta ze mną te dźwięki szybciej. K, O, T, K, O, T. I dziecko powie kot. Tak jest. I maluch, który ma cztery, cztery i pół roku, właśnie zaczyna nam czytać. Są pewne warunki tego. Dziecko nie może uczyć się i nazw liter, i dźwięków, które one reprezentują, liter, pisa, liter wielkich i liter małych. W Montessori dla małych dzieci proponujemy zdecydowanie same małe litery i tylko dźwięki fonetyczne, które te litery reprezentują. Pisanie. Nie ma nic piękniejszego i bardziej naturalnego dla dziecka, jak e, pragnienie zapisania swojego imienia. Często pytam się studentów, kiedy małe dzieci chcą napisać na obrazku własne imię, kiedy chcą ten obrazek podpisać. I odpowiedź jest zawsze jedna. Około trzy i pół do cztery i pół. Wtedy właśnie dzieci są w fazie sensytywnej, w fazie wrażliwej na pisanie. Wtedy one samoistnie chcą nauczyć się pisać, a nie w wieku siedmiu lat, kiedy nasza edukacja konwencjonalna im to proponuje. W wieku siedmiu lat dziecko chce przekazać wiadomość, chce napisać informację, która coś oznacza. W wieku trzy i pół do cztery i pół dziecko chce tworzyć litery, żeby były okrągłe, ładne i dokładnie takie, jakie są na papierze wymagane. Więc zwróćmy uwagę na nasze dzieci małe w domu, żebyśmy nauczyli je pisać, zanim e, pójdą do szkoły i zanim ta faza sensytywna, to zainteresowanie u dzieci wygaśnie. Jest ono zdecydowanie między trzy i pół a cztery, cztery i pół. Do tego w Montessori służą szorstkie litery. Jest to nic innego jak litera mm, wycięta z szorstkiego papieru. Po tej literze dziecko w prawidłowy sposób wodzi palcami.
Wyjaśnię. Litera A jest w specyficzny sposób pisana. Tak? Może zaprezentuję? Tak piszemy literę A. Tak? Jeszcze raz. Tak? Jest to litera A. Można tą literę napisać w bardzo wiele różnych sposobów. Można ją napisać od końca. Tak? Można napisać brzuszek i laseczkę, ale nie jest to optymalny sposób pisania tej litery. Powinniśmy zwracać uwagę, żeby dzieci nasze od samego początku, kiedy tylko zaczną podpisywać swoje prace, wiedziały, jak litery są formowane. Kiedy zły nawyk już powstanie, jest bardzo trudno, żeby ten nawyk mm, zmienić.